Pan w ludzie swoim upodobał sobie. Pan w ludzie swoim upodobał sobie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują się swym Królem. Pan w ludzie swoim upodobał sobie. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan lud swój miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Pan w ludzie swoim upodobał sobie. Niech się święci cieszą w chwale, niech się weselą na łożach biesiadnych. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, to jest chwałą wszystkich świętych Jego. Pan w ludzie swoim upodobał sobie. Alleluja, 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 alleluja. Świadectwo o mnie da Duch Prawdy i wy także świadczyć będziecie. Alleluja, alleluja, alleluja.